Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
Zielona Energia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Nareszcie mamy to! Zwycięstwo Warty na własnym stadionie w Grodzisku. Po wielu rozczarowujących kolejkach, tym razem warciarze inkasują trzy punkty i pokonują u siebie Śląsk Wrocław dwa do jednego. To pierwsze zwycięstwo podopiecznych Dawida Szulczka, a Zieloni czekali na nie jak na zbawienie. A nasz komentator tak celebrował gole w tym meczu.
Adam Zrelak, lewa strona i gol! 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 Adam Zrelak! dwudziesta szósta minuta spotkania, ależ tymi prostymi środkami podanie w pole karne, ostry kąt były tam, Adam Zrelak dostał tę piłkę i z lewej nogi huknął w przeciwległą wewnętrzną część siatki już w bramce obok Matusza Putnockiego, a zatem znakomita akcja warciarzy. Tam było dogranie bodaj Matuszewskiego, kapitalne i też Kiełpy potrafił znaleźć się przy tej ofensywnej akcji drużyny Zielonych i w dwudziestej szóstej minucie po trafieniu Adama Zrelaka, czwarty gol w sezonie słowackiego napastnika drużyny Warty. Właśnie ekipa gospodarzy prowadzi ze Śląskiem Wrocław jeden do zera.
I drugie trafienie, które również było z udziałem słowackiego napastnika.
Jest pole karne, pędzi Zrelak, gol! Gol! Konrad Matuszewski! Ależ kapitalna akcja! Cudowne dogranie Zrelaka. Piłka wyznaczyła linię spalonego, a więc nie będzie musiał pracować mózg wideoweryfikacji, a Konrad Matuszewski w pięćdziesiątej czwartej minucie spotkania pakuje piłkę do siatki. Znakomite to było. Z bliska, z trzech metrów pakuje piłkę i jest dwa do zera dla warciarzy.
Warta była bardzo bliska dobicia gości trzecią bramką, ale piłka po uderzeniu w słupek przeturlała się po linii bramkowej i została wybita w pole. Chwilę później Śląsk zdobył bramkę kontaktową i zrobiło się nerwowo. Na całe szczęście Zieloni potrafili tym razem dowieść wynik do samego końca i nie było powtórki z meczu z Białą Gwiazdą. Brawo Warta, te trzy punkty były niezwykle potrzebne, bo dzięki nim Zieloni wydostali się ze strefy spadkowej. Oby jak najszybciej można było dopisać kolejne punkty do tego dorobku, tak żeby zima była spokojna, a wiosna jeszcze bardziej zielona w wykonaniu swojskiej bandy.